Siemano, z tej strony ThePabloTVPL, a to jest już dzisiaj drugi odcinek na moim kanale i to jest pierwszy odcinek z nowej serii FIFA trzynaście Ultimate Team Squad Builder. Jak już zapowiadałem, miał być on jutro, ale jutro nic nie nagram, dlatego że nagram dzisiaj. Tak, i to będzie Squad Builder pod Polską Ligę. Także zaczynamy. Na bramce oczywiście Marian Kelemen. Yy... Mm. Yy. Tak, kupiony za dwieście. Nawet dobrze broni. Może się podobać. Na obronie yy, oczywiście Danach. Kupiony za pięćset. Adam Danach. Naprawdę dobrze odbiera piłki. No, jest dobrze. Drugim środkowym obrońcą jest Ton... Nie Tonew, tylko Tunczew. Tunczew, tak. Dobry nawet, dosyć zawodnik za czterysta kupiony. Dobre ma główki. To z tego nie wynika, ale dobrze nieraz wybija jak jest rzut rożny. Na prawej obronie jest y, Jakub Rzeźniczak. Naprawdę świetny zawodnik, kupiony za sto pięćdziesiąt monet. Naprawdę bardzo mało. Tempo ma dosyć dobre. Naprawdę zawodnik z Legii Warszawa świetnie się prezentuje w moim składzie. Na lewej obronie zawodnik z Wisły Kraków, on się nazywa Frederiksen. Frederiksen, tak. Jan Frederiksen kupiony również za sto pięćdziesiąt monet. No, można powiedzieć, zawodnik taki sobie, chociaż nawet ma tempo dobre. Na środkowej pomocy yy, Przybylski z Górnika Zabrze. Kupiony za również sto pięćdziesiąt. Naprawdę, no, dobry zawodnik. Można nim trochę pograć. Na prawej obronie Abwo. Abwo. Yy, z Zagłębia Lubin. Dobry zawodnik, lewą nogę ma dobrą nawet. Kupiony za pięćset. Mm. Także ładnie się prezentuje. Tempo dziewięćdziesiąt jeden. Na środkowej pomocy Sebastian Mila. Dobry zawodnik. Podania ma dobre. Na środkowej pomocy jako drugi zawodnik jest y, Traore. Y, gracz y, Lechii Gdańsk. Naprawdę dobre sztuczki techniczne. Kupione za tylko pięćset. Tempo bardzo dobre, bardzo szybko biega. Jak widzimy. Na lewej pomocy Kamil Kosowski.
Kupiony zawodnik za dwieście, no niezbyt dobrze się prezentuje u innych. I na środkowym napastniku Marek Saganowski. Kupiony za dwieście pięćdziesiąt, nawet dobrze. Główki ma niezłe. No i menadżer to jest Petkowicz. Także tak się prezentuje skład. Jeszcze raz go przedstawię. Kelemen, Danak, Tunczew, Rzeźniczak, Frederiksen, yy, Przybylski, Traore, Mila, Abwo, Kosowski oraz Saganowski i na menedżerze Petkowicz. A więc żegnam się z wami The Pablo T V kropka P L. Do następnego odcinka. Siemano, nara i cześć.